Dlaczego warto biegać? W ogóle dlaczego warto uprawiać sport? No dlatego, że człowiek się po prostu lepiej czuje. I myślę, że uprawia się dla zdrowia. Sport daje ogromną satysfakcję. Sport jest taką dziedziną życia, gdzie widać efekty włożonej pracy, a więc się trenuje i widać, że poprawia się kondycja. Czasami można poprawiać swoje wyniki, tak jak na przykład tutaj w biegu co roku można porównywać wyniki z poprzedniego biegu. No i myślę, że przede wszystkim zdrowie się liczy. Bardzo się cieszę, że piąta edycja biegu Samsung Irena Women's Run odbywa się dzisiaj. Piękna pogoda się zrobiła, słoneczko wyjrzało, więc myślę, że będzie bardzo przyjemnie. A ja chcę podkreślić, że jest to bardzo ważne, że jest organizowany bieg w Polsce tylko dla pań. Jest to bieg na dystansie 5 km. Bardzo piękna trasa, bo tutaj na Agrykoli start, potem jest ponad kilometr, panie przebiegają alejką w Łazienkach. W sumie 5 kilometrów, a więc taki dystans, można powiedzieć, że nie za bardzo męczący. Bardzo wiele osób może biegać, bo liczy się przede wszystkim udział, satysfakcja z tego, że się bieg ukończy, każdy biega w swoim typie, w swoim rytmie. No i ja mam ogromną satysfakcję, że w tym roku ponad 3000 pań zgłosiło się. Bieg się staje coraz bardziej popularny. Myślę, że się wpisał w naszą sportowe imprezy Warszawy. Myślę, że jest to po prostu najprostsza forma takiej aktywności fizycznej, bo każdy może mieć jakieś sportowe buty, sportowy strój i sobie iść pobiegać. A takie zawody to dają tą jeszcze przyjemność, satysfakcję, że no biega się z innymi razem i myślę, że każdy może poprawiać swoje własne wyniki i dlatego to jest taki bieg, który mobilizuje do dalszego również uprawiania sportu.